Witam serdecznie, jest z nami Martyna Zając. E, Martyna studiuje na U E K U. Martyna, co studiujesz?
Studiuję towaroznawstwo.
Towaroznawstwo?
Tak.
Towar na G?
Towar na G. Gruszka.
Gruszka, bardzo dobrze. <laughs> Haha, drugi rok, trochę sekund, myślę, że na trzecim roku będzie lepiej. Dlaczego warto studiować tutaj, na U E K U?
Dlaczego warto? Przede wszystkim można poznać dużo nowych i ciekawych ludzi, co rozwija nasze perspektywy na dalszy rozwój i przede wszystkim zdobyć niezbędne doświadczenie w pracy zawodowej. Jestem na inżynieryjnych studiach i przede wszystkim doceniam tą uczelnię za to, że jest dużo laboratoriów, dzięki czemu można takie doświadczenie praktyczne nabyć, nie samą suchą teorię.
Super. E, kim chcesz zostać w przyszłości?
W przyszłości chciałabym pracować w laboratorium i badać jakość żywności, bądź pracować w firmie jako menadżer, też związanej pewnie z transportem albo sprzedażą żywności, bądź produktów przemysłowych, na przykład galanteria skórzana, odzież,
Galanteria skórzana. Odzież.
no takie typowo towaroznawcze rzeczy. <laughs>
Super, no to warto studiować na U E K U.
Dobrze, dziękuję.
Martyna Zając.